Cześć dziewczyny! Dziś zapraszam Was na filmik o sukienkach, ponieważ szykuje mi się wyjście wieczorne ze znajomymi, których bardzo dawno nie widziałam i potrzebuję Waszej pomocy w podjęciu decyzji, którą z tych sukienek powinnam założyć. Ja powiem tylko tyle, że tym razem nie powołuję się na zdanie mojej siostry, a chcę zapytać Was, bo większa ilość osób da mi takie upewnienie, w czym wyglądam najlepiej, a też zawsze zależy mi na Waszej opinii. I gdzieś jak mi podpowiadacie, to często, gęsto coś tak robię, jak jeżeli chodzi o jakieś przeróbki i tak dalej, nieważne. Dziewczyny, pierwsza sukienka, którą założyłam, to chyba tylko dlatego, że po prostu chciałam ją założyć. Ja nie wiem, czy w ogóle brać pod uwagę taką sukienkę na wyjście takie do restauracji, nie wiem, czy tam się tańczy, czy nie, ale to jest takie wieczorne wyjście, a też nie chcę się za bardzo wystroić, ale mówię, no po prostu sukienka jest taka, że nie wiem kompletnie, gdzie ją w ogóle można zakładać, słuchajcie, czy do restauracji, czy na wesele, czy gdzieś, nie wiem. Także szpilki wiem, że nie pasują, ale pomińmy temat butów. Jeżeli chodzi o tą kieckę, to chciałabym tylko znać Waszą opinię, gdzie w takiej sukience można się wybrać, bo zobaczyłam ją w lumpeksie, no i po prostu musiałam ją kupić, dałam za nią mniej więcej jak 20 zł i tak sobie później myślę, mówię, choroba Bożena, no jedyne miejsce, gdzie będziesz mogła pochodzić w tej kiecce, to chyba paradować w domu przed swoim mężem. No jemu się w niej bardzo podobam, dlatego teraz chcę poznać Waszą opinię. Sukienka jest super, bez takim rozcięciem, trochę jak taka, no nie chcę tutaj sobie pochlebiać, ale gwiazda filmowa normalnie. Słuchajcie, no to jest taka kiecka dla mnie zupełnie wyjątkowa. Ja nigdy nawet, powiem Wam szczerze, no mam te 32 lata i nigdy w sumie nie chodziłam w długich sukienkach. Teraz tylko sobie kupiłam jedną w lumpeksie, taką typowo letnią. Ta jest druga, ale no jest czarna, jest taka wieczorowa, także dziewczyny, przymierzam teraz 4 sukienki i chcę, żebyście z tych 4 sukienek wytypowały tą, którą mogę założyć na takie wieczorne wyjście. A co do tej sukienki, chcę tylko poznać Waszą opinię, gdzie w niej w ogóle można iść. Także, no ale przyznajcie same szczerze, że ta koronka tutaj z tyłu i to rozcięcie, no po prostu ekstra. Dobra, bo się rozgadałam, bo naprawdę kiecka mi się podoba i czuję się w niej wyjątkowo. Ale no mówię, na razie jedynymi osobami, które mogą mnie w niej oglądać, to jest Frania i Radek. Także tutaj podpowiedź i dziewczyny, zaczynamy. Mop został uwolniony, Frania jest już ze mną. No bo z tą długą to się bałam po prostu, że ją trochę pogryzie. Frania! No chodź. Słuchajcie dziewczyny, propozycja numer 1. Mój ostatni zakup lumpeksowy. Sukienka z firmy Atmosphere. Uważam, że miałam niesamowitego farta, ponieważ kupiłam ją z paskiem i do tego jeszcze z metką, także jest kompletnie nieużywana. Też jest fajna z tego względu, że nie wymaga w ogóle prasowania.
Także słuchajcie, sukienka prezentuje się tak. Ma taki dość standardowy krój, ona ma taki materiał lekko tłoczony, ja mam nadzieję, że to będzie widać, i rękawki takie skórzane. Ja Wam powiem szczerze, że jak tak gdzieś sobie tutaj kątem oka zerkam w to moje lustro, to nie wiem, czy ta sukienka bardziej by mi się nie podobała, gdyby w ogóle tych rękawków nie miała. O, nie czuję jak rymuję, ale gdzieś, nie wiem, jak Wam się podoba. Myślicie, że jest odpowiednia? Ja uważam, że wszystkie te moje kiecki, które mam, są naprawdę bardzo krótkie. A może to dlatego, że jestem taka wysoka. No nieważne. Dobra dziewczyny, także tak wygląda moja propozycja numer 1. Dziewczyny, propozycja numer 2. I tak naprawdę zastanawiałam się, czy w ogóle tą kieckę Wam pokazywać. Jak kiedyś chyba w pierwszym haulu jakimś lumpeksowym, po tym moim powrocie, kiedy kręciłam, pokazywałam Wam tą kieckę i jęczałam, że nie mam gdzie jej założyć. Oczywiście gacie mam nieodpowiedni brzuch wysadzony właśnie tego typu sukienki. To już są takie wymagające, że ta figura musi być rzeczywiście idealna i trzeba tam mieć właśnie specjalne gaciory, troszeczkę chyba wyższe, żeby lekko brzuszek przytrzymać. Dla tych, które posiadają idealny, płaski, to już jest niepotrzebne. Ale jest strasznie krótka i nie wiem, tutaj chciałabym właśnie poznać Wasze zdanie, czy zakładając taką kieckę właśnie na takie spotkanie z ludźmi, których dawno nie widziałam, czy nie będzie to lekka przesada. Ja może teraz zbliżę się w tej kiecce i Wam pokażę, że ona ma tutaj, widzicie, odkryty brzuszek, chwała Bogu, że nie pępuszek, tu wyżej i tutaj jest taka ażurkowa, trochę ten biust, nie chcę tak nim eksponować, kurczę, nie wiem, naprawdę. Ona się tutaj też tak zwija, no mówię, to już jest wina tych nieodpowiednich gaci. Ja teraz Wam jeszcze zaprezentuję się w tej kiecce z tyłu i chyba same przyznacie rację, że może jest trochę za krótka, nie wiem. Także dziewczyny, propozycja numer 2. Dziewczyny, wspominałam na początku filmiku, że jedna z sukienek będzie wymagała przeróbki krawcowej i chodziło mi dokładnie o to, ponieważ ja ją kupiłam 2 tygodnie temu na ciuchach i szybko, szybko tylko tą sukienkę wpadłam, kupiłam, dałam za nią całe 12 zł, 15, przepraszam, 15 zł i nie przymierzałam jej. Mówię, a dziesiątka będzie może trochę luźniejsza, będzie ok. Słuchajcie, przychodzę do domu, mówię, dobra, trzeba to zamierzyć. A tu okazuje się, bo ta sukienka jest koronkowa, ma tutaj rękawki z koronki, a tu ma podszewkę. Oczywiście remont sąsiadów. Przepraszam Was bardzo. Słuchajcie, podszewka jest dotąd. Ja już Wam się z tyłu w tej kiecce nie pokażę, ponieważ no moja pupa jest może trochę jak Kim Kardashian, czyli trochę większa. I wiadomo, że ta podszewka jeszcze bardziej się unosi, więc tam ta pupa nie do końca jest przykryta. Więc tak sobie pomyślałam, że po prostu poszłabym do krawcowej i z jakiegoś starego t-shirtu, żeby mi tutaj z tego materiału doszyła kawałek czarnego materiału, żeby to no, można było pupę przykryć i tak dalej. I ona wygląda tak, koroneczka, cała jest koronkowa. Bardzo podoba mi się zakończenie tej sukienki, bo ma taki szlaczek, to fajnie wygląda. Tylko mówię, Jeszcze tak byłam w szoku, mówię, kurczę, ktoś obciachał, no nie, obciął, po co? A mówię, może jakaś dziewczyna kupowała ją wcześniej, która była zdecydowanie niższa. Ale powiem Wam, że to jest tak zrobione, że wydaje mi się, że tak już producent tą kieckę wypuścił, także może ona jest dla szczuplejszych, może dla niższych, nie wiem. Ale słuchajcie, tak wygląda propozycja numer 3. Tylko mówię, bez oglądania z tyłu. Dziewczyny, mam nadzieję, że Wam się podoba. Sąsiad namiętnie wierci, ale przykro mi, moje kochane, ja na to nie mam najmniejszego wpływu. A jak już zaczął, to podejrzewam, że będzie wiercił jeszcze kilka godzin. Ale przejdźmy do propozycji numer 4. Mam na sobie kieckę z Topshopu, którą oczywiście też kupiłam w Lumpeksie. Boże, nawet nie mam jednej kiecki, która była kupiona normalnie w sklepie, a jak miałam, to właśnie sprzedałam na ostatniej wyprzedaży, ale to i tak była sukienka taka jesienno-zimowa. Topshop i powiem Wam, gdzieś chyba najbardziej mi się podoba. Ale no mówię, nie wiem, trudno też czasami nam samemu ocenić, jak w czymś wyglądamy. Ciuch nam wydaje się świetny, a tak naprawdę może powiecie mi, że na przykład dwójka, trójka, a nie ta, prawda? Więc Topshop, jakieś grosze, około 15-20 zł. Ta sukienka mnie kosztowała, ma bardzo ciekawą tutaj górę. Jest taka typowo letnia, też jest super materiału, bo słuchajcie, ja ją prałam, nie muszę jej prasować, a to jest super ułatwienie, prawda, że nie trzeba już się tam z żelazkiem. I też właśnie jak gdzieś się wyjdzie, to nie trzeba się pilnować, tak jak z lnianymi czy z jakimiś innymi rzeczami, że gdzieś tam usiądę, coś tego, to już wygniecione, prawda? Także tak wygląda ta sukieneczka, ja może się w niej przybliżę, żebyście mogły ocenić same, więc przód tej sukienki wygląda tak. Tył też wygląda fajnie. Tutaj było takie coś, że miałam wrażenie, że może będzie widać biustonosz, ale akurat założyłam taki, gdzie nie ma z tym najmniejszego problemu. Także dziewczyny, wszystkie krótkie, wszystkie czarne. Bardzo proszę Was o pomoc. No i dobra, kończę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Kciukujcie, subskrybujcie nasz kanał. Będzie nam bardzo miło. No i czekam oczywiście na wytypowanie sukienki, którą powinnam założyć. Trzymajcie się cieplutko, dziewczyny. Pa!